Nie sądziłem, że kiedykolwiek znajdę się w samym centrum tak brudnej historii. Od dziecka wierzyłem, że miłość to coś, co nie podlega żadnym prawom czasu ani przestrzeni. Kiedy spotykasz tę jedyną osobę, z którą chcesz spędzić resztę życia, nie myślisz o tym, że jutro wszystko może się zmienić. I tak właśnie było, kiedy poznałem ją, Katarzynę, moją przyszłą żonę. Nasze spotkanie było przypadkowe i, jak mi się wtedy wydawało, przeznaczone. Spotkaliśmy się na przyjęciu u wspólnych znajomych. Nie lubiłem tłumów, ale tego wieczoru coś mnie przyciągnęło do tego miejsca. Może los postanowił ze mną zagrać. Kiedy ją zobaczyłem, świat na chwilę zwolnił. Była perfekcyjna. Wysoka, szczupła, z ciemnymi, głębokimi oczami i uśmiechem, który wydawał się topić wszelkie lody. Nie była nachalna, nie próbowała być w centrum uwagi, ale jednocześnie przyciągała spojrzenia wszystkich wokół. Kiedy podszedłem do niej, nie czułem żadnej nieśmiałości, rozmowa zaczęła się płynnie, jakbyśmy znali się całe życie. Nie jesteś stąd? Zapytała z ciekawością. Mieszkam w mieście, ale wolę ciche miejsca, odpowiedziałem szczerze. A więc to zupełnie jak ja, uśmiechnęła się, a ja zrozumiałem, że coś się właśnie zaczęło. Nie pamiętam już, ile rozmawialiśmy. Minęły godziny, a ja czułem, że w końcu spotkałem kogoś, kto mnie rozumie. Po tej nocy nie mieliśmy wątpliwości, że musimy się jeszcze spotkać. I tak zaczęła się nasza historia. Nasze pierwsze miesiące były jak z bajki. Wszystko działo się tak naturalnie, randki, długie rozmowy, wspólne spacery. Katarzyna była pełna życia, zawsze optymistyczna, z ambicjami, ale jednocześnie ciepła i czuła. Czułem, że z nią mogę wszystko. Nie minął rok, a już byliśmy zaręczeni. Nasi znajomi mówili, że jesteśmy dla siebie stworzeni. Ja też tak myślałem. Nie bałem się zobowiązań, wręcz przeciwnie, chciałem jak najszybciej nazwać ją swoją żoną. Ślub był skromny, ale piękny. Nie potrzebowaliśmy wielkiego wesela, ważne było tylko to, że byliśmy razem. Katarzyna wyglądała oszałamiająco w swojej sukni. Gdy stanęła obok mnie, trzymając mnie za rękę, pomyślałem, że oto właśnie rozpoczyna się moje idealne życie. Po ślubie nie wszystko się zmieniło, dalej byliśmy tak samo blisko. Planowaliśmy wspólną przyszłość, podróże, dom. Było jak w marzeniach. Jednak życie miało dla mnie inne plany. Katarzyna zaczęła robić karierę w dużej firmie. Została sekretarką ważnego dyrektora. Była ambitna i pracowita. Spędzała w biurze długie godziny. Mówiła, że to szansa, że muszę jej zaufać. I ufałem. Nie zwracałem uwagi na to, że wracała coraz później. Że była zmęczona, ale jednocześnie zadowolona.
Że często znikała na spotkania po godzinach. Przecież kochała swoją pracę. Tak mi się wydawało. Nie miałem pojęcia, że każdy kolejny dzień przybliża mnie do momentu, w którym cała moja rzeczywistość runie jak domek z kart. Tego dnia, kiedy wróciła później niż zwykle, nie przyszło mi do głowy, że to początek końca. Uśmiechnęła się do mnie, pocałowała mnie w policzek i powiedziała, że musi wziąć szybki prysznic. W jej oczach było coś, czego wcześniej nie dostrzegałem, zmęczenie, może niepokój. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że w jej życiu pojawił się ktoś inny. I że ja, jej mąż, byłem ostatnią osobą, która miała się o tym dowiedzieć. Przez długi czas nie zauważałem żadnych zmian. Może nie chciałem ich zauważyć. Żyłem w przekonaniu, że wszystko układa się tak, jak powinno, a moja żona po prostu spełnia się zawodowo. Ale pewnego dnia coś zaczęło mnie niepokoić. Katarzyna zawsze wracała do domu o tej samej porze, mniej więcej o 19:00. Miała swoje rytuały, wchodziła do mieszkania, rzucała torebkę na krzesło, zdejmowała buty i całowała mnie na powitanie. Później opowiadała o tym, co działo się w pracy, czasem narzekała na zmęczenie, ale zawsze kończyła to zdaniem: kocham to, co robię. Jednak od pewnego czasu coś zaczęło się zmieniać. Najpierw były to drobne rzeczy, krótsze rozmowy, mniej entuzjazmu. Coraz częściej mówiła, że jest zmęczona i nie ma siły na długie dyskusje. Nie skarżyła się już na swoich współpracowników, nie opowiadała anegdotek z biura. Potem pojawiły się spóźnienia. Na początku o 15 minut, później pół godziny, godzinę. Tłumaczyła to nadgodzinami, spotkaniami z szefem, koniecznością przygotowania raportów. Nie podejrzewałem niczego złego. Nie chciałem być tym mężem, który robi awantury o każdą godzinę spóźnienia. Ufałem jej. Ale w głębi duszy zaczęła kiełkować niepewność. Pewnego wieczoru postanowiłem na nią zaczekać. Nie dzwoniłem, nie pisałem. Po prostu siedziałem w salonie, patrzyłem na zegar i czekałem. Minęła 19:00, potem 20:00. O 21:00 zaczęło mnie ściskać w żołądku. Ona nigdy nie wracała tak późno. Wyciągnąłem telefon i wybrałem jej numer. Po kilku sygnałach odebrała. Kochanie, co się stało? Zapytała, jej głos brzmiał dziwnie spokojnie, jakby była pewna, że zadzwonię. Gdzie jesteś? Spytałem, starając się mówić naturalnym tonem. Wciąż w biurze. Mamy dużo pracy, szef mnie zatrzymał. Szef. Oczywiście, że szef. Nie wiem dlaczego, ale coś w jej głosie sprawiło, że włączyły mi się wszystkie alarmy.
Długo jeszcze? Myślę, że niedługo. Wracaj spać, nie czekaj na mnie. Nie czekaj na mnie. Coś w tych słowach mnie uderzyło. Kiedyś zawsze mówiła, poczekaj, zaraz będę w domu. A teraz? Odłożyłem telefon, ale nie byłem w stanie się uspokoić. Wstałem, podszedłem do okna i zacząłem nerwowo stukać palcami o parapet. Coś było nie tak. Pół godziny później postanowiłem zrobić coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem, zadzwoniłem do recepcji firmy, w której pracowała Katarzyna. Dobry wieczór, chciałem zapytać, czy pani Katarzyna jeszcze jest w biurze? Dziewczyna po drugiej stronie linii zawahała się na chwilę. Katarzyna. Chwileczkę. Słyszałem, jak przewraca jakieś papiery, być może sprawdzając listę obecności. Przykro mi, ale pani Katarzyna wyszła jakieś. Zawahała się, a potem dodała prawie godzinę temu. Serce podeszło mi do gardła. Godzinę temu. Ona powiedziała, że jest w biurze. Czułem, jak coś we mnie pęka. Nie chciałem od razu myśleć najgorszego. Może po prostu zatrzymała się gdzieś po drodze. Może potrzebowała chwili dla siebie. Ale dlaczego by mi nie powiedziała? Dlaczego skłamała? Kiedy wróciła, była dziwnie spokojna. Zdjęła płaszcz, uśmiechnęła się lekko i rzuciła. Przepraszam, że tak długo, ale to był naprawdę męczący dzień. Poczułem, jak krew zaczyna mi pulsować w skroniach. Mogłem od razu rzucić jej w twarz, że wiem, że wyszła wcześniej. Mogłem zapytać, gdzie była przez tę godzinę. Ale nie zrobiłem tego. Patrzyłem na nią, analizując każdy jej ruch. Widziałem, jak unika mojego spojrzenia, jak szybko przechodzi do innych tematów, jakby chciała, żebym nie drążył tematu. I wtedy pierwszy raz w życiu poczułem, że moja żona coś przede mną ukrywa. Nie spałem tej nocy. Katarzyna zasnęła obok mnie niemal natychmiast, jakby nic się nie stało, jakby jej sumienie było zupełnie czyste. A może po prostu była zmęczona kłamstwami. Leżałem obok niej, wpatrując się w sufit, a moje myśli krążyły wokół jednego pytania. Gdzie ona była przez tę godzinę? Mogłem ją obudzić i zapytać, ale wiedziałem, że to nie ma sensu. Powie, że przesadzam, że niepotrzebnie się martwię. A może nawet wymyśli jakąś historię, tak wiarygodną, że sam uwierzę. Nie, potrzebowałem czegoś więcej. Potrzebowałem dowodów. Następnego dnia, kiedy wróciłem z pracy, Katarzyna już była w domu. To było dziwne, bo przez ostatnie miesiące to ja wracałem pierwszy. Dzisiaj skończyłam wcześniej, powiedziała, zdejmując szalik i wieszając płaszcz na wieszaku. Obserwowałem ją uważnie.
Jej ruchy były normalne, ale było w nich coś nienaturalnego. Jakby starała się zachowywać zbyt swobodnie, zbyt beztrosko. Przygotowała kolację, jakby chciała mi wynagrodzić wczorajszą nieobecność. Rozmawialiśmy, śmialiśmy się, ale czułem, że to wszystko było na pokaz. Nie wytrzymałem. Co wczoraj robiłaś po pracy? Zapytałem nagle, jakby mimochodem, ale uważnie obserwowałem jej reakcję. Zawahała się na ułamek sekundy. Może ktoś inny by tego nie zauważył, ale ja znałem ją za dobrze. Przecież mówiłam, byłam w biurze, długo. Byłem pewien, że skłamie. Ale teraz już miałem pewność. Tego wieczoru zauważyłem kolejną zmianę, jej telefon nigdy nie leżał już na stole. Zawsze miała go przy sobie. Nawet kiedy szła do łazienki, brała go ze sobą. Przypomniałem sobie, że jeszcze kilka miesięcy temu nie miała problemu z zostawianiem telefonu w salonie, w kuchni, wszędzie. Nawet kiedy dostawała wiadomości, nie śpieszyła się, by je sprawdzić. Teraz było inaczej. Kiedyś, gdy poszła pod prysznic, usłyszałem wibrację. Nie zamierzałem zaglądać do jej telefonu, ale gdy przechodziłem obok, kątem oka zobaczyłem, że nadawcą wiadomości był szef. Cofnąłem się i patrzyłem na ekran. Telefon po kilku sekundach znów zawibrował. Jedna wiadomość. Druga. Trzecia. Serce zaczęło mi bić szybciej. Szef. O tej godzinie. Nie zdążyłem nic zrobić, bo nagle drzwi łazienki się otworzyły. Katarzyna wyszła, owijając się ręcznikiem, i od razu zauważyła, że stoję przy stole. Zamarła na ułamek sekundy, po czym szybko podeszła i zgarnęła telefon. Przepraszam, że to tak dzwoni, powiedziała z wymuszonym uśmiechem. Mamy ważny projekt i szef pewnie jeszcze coś ode mnie chce. Jej ręce zacisnęły się mocniej na telefonie. Nie musiałem nic mówić. Wiedziałem, że czuję się przyłapana. Tamtej nocy podjąłem decyzję. Nie zamierzałem dłużej czekać. Musiałem dowiedzieć się prawdy. Wiedziałem, że nie powiem jej sama. Następnego dnia wziąłem wolne w pracy. Nie powiedziałem jej o tym. I postanowiłem ją śledzić. Nie byłem dumny z tego, co zamierzałem zrobić, ale nie miałem innego wyjścia. Zaufanie, które kiedyś było fundamentem naszego małżeństwa, rozsypywało się jak piach przesypywany przez palce. Wziąłem wolne w pracy i postanowiłem sprawdzić, co tak naprawdę dzieje się z moją żoną. Katarzyna wyszła z domu jak zwykle o 7:30 rano. Ucałowała mnie w policzek, uśmiechnęła się, ale jej oczy były gdzieś indziej. Już od dawna nie patrzyła na mnie tak, jak kiedyś. Poczekałem 10 minut i ruszyłem za nią.
Siedziałem w samochodzie kilka ulic dalej, obserwując budynek firmy, w której pracowała. Weszła do środka jak zawsze, nic nadzwyczajnego. Czekałem. Po kilku godzinach poczułem się głupio. Może rzeczywiście miałem paranoję. Może naprawdę miała więcej pracy i dlatego wracała późno. Ale wtedy zobaczyłem coś, co sprawiło, że wszystkie moje obawy stały się realne. O 17:30 drzwi firmy otworzyły się i wyszła ona. Ale nie sama. Obok niej szedł mężczyzna, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Wysoki, dobrze ubrany, w drogim płaszczu. Nie musiałem się domyślać, kim jest, to był jej szef. Obserwowałem ich uważnie. Sposób, w jaki na siebie patrzyli, jak się do siebie uśmiechali. To nie była zwykła rozmowa współpracowników. Zatrzymali się przy jego samochodzie. Powiedział coś do niej, a ona się roześmiała. To był ten sam śmiech, który kiedyś słyszałem tylko ja. Potem dotknął jej ramienia. I ona nie odsunęła się. Serce zaczęło mi walić jak szalone. Chciałem tam podbiec, stanąć między nimi i zapytać, co ty robisz? Kim on dla ciebie jest? Ale nie mogłem. Zamiast tego patrzyłem, jak wsiadają razem do jego auta i odjeżdżają. Nie wiem, jak długo siedziałem w samochodzie, ale kiedy w końcu wróciłem do domu, byłem już innym człowiekiem. To nie były tylko moje podejrzenia. To się działo naprawdę. Katarzyna wróciła późnym wieczorem, jak gdyby nigdy nic. Pachniała drogimi perfumami, których nie znałem. Spojrzałem jej w oczy, szukając tam odpowiedzi. Ale zobaczyłem tylko pustkę. I wtedy zrozumiałem, że moja żona już dawno do mnie nie należy. Cały wieczór zastanawiałem się, jak to rozegrać. Czy powiedzieć jej wprost, że widziałem wszystko? Czy poczekać i dać jej szansę, by sama się przyznała? A może po prostu odwrócić się i odejść, zostawiając za sobą cały ten burdel? Siedziałem w salonie, wpatrując się w zegar. Było już po 22, a Katarzyna nadal się krzątała w łazience. Udawała, że wszystko jest normalnie. Jakby nie spędziła całego popołudnia z innym mężczyzną. W końcu wyszła, owinięta w szlafrok, z mokrymi włosami i telefonem w dłoni. Widząc mnie, uśmiechnęła się lekko. Czemu nie śpisz? Zapytała, jakby to było najważniejsze pytanie tej nocy. Czekałem na ciebie. Nie spodziewała się tej odpowiedzi. Przez ułamek sekundy w jej oczach zamigotało coś, co przypominało strach. Ale szybko się opanowała. Przecież jestem. Wziąłem głęboki oddech. Czułem, jak wzbiera we mnie gniew, ale musiałem go kontrolować. Gdzie byłaś dzisiaj po pracy? Milisekundy ciszy. W biurze, odpowiedziała gładko. Spodziewałem się tego.
W biurze. Powtórzyłem powoli. Jesteś pewna? Zmarszczyła brwi. O co ci chodzi? O to, że widziałem cię, Katarzyno. Widziałem, jak wychodzisz z pracy razem z nim. Jak wsiadasz do jego samochodu. Zamarła. Nie spuszczałem z niej wzroku. Czekałem na reakcję. Mogła się oburzyć. Mogła zaprzeczyć, próbować odwrócić kota ogonem. Ale nie zrobiła tego. Zamiast tego wzięła głęboki oddech i usiadła na kanapie naprzeciwko mnie. To nie tak, jak myślisz, powiedziała cicho. Prychnąłem. Zawsze tak mówicie. Nie odpowiedziała. Jak długo to trwa? Zapytałem w końcu. Nie patrzyła na mnie. Bawiła się brzegiem rękawa swojego szlafroka. Nie wiem, zaczęła, ale przerwałem jej natychmiast. Nie wiesz. To znaczy co? Że nie potrafisz policzyć dni. Miesięcy. Zacisnęła usta. I wtedy zobaczyłem w jej oczach coś, co mnie przeraziło. To nie była skrucha. To nawet nie był strach. To była ulga. Jakby czekała na ten moment od dawna. Jakby czekała, aż sam się dowiem, żeby już dłużej nie musiała udawać. Czułem, jak ogarnia mnie fala zimnej furii. Czy ty mnie jeszcze w ogóle kochasz? Zapytałem. Cisza. Dłuższa, niż powinna być. I to było gorsze niż każde kłamstwo, jakie mogła wymyślić. Cisza między nami była głośniejsza niż jakiekolwiek słowa. Patrzyłem na Katarzynę i czekałem. Czekałem na jedno zdanie, jedno słowo, jakikolwiek sygnał, że to wszystko jest tylko jakimś cholernym koszmarem, z którego za chwilę się obudzę. Ale ona milczała. To milczenie było najgorsze. To był koniec. Nie musiała nic mówić, już wszystko wiedziałem. Wstałem powoli, czując, jak w mojej klatce piersiowej narasta uczucie, którego wcześniej nie znałem. To nie był tylko gniew, to była mieszanina rozczarowania, smutku i obrzydzenia. Dlaczego? Zapytałem w końcu. Spojrzała na mnie, ale w jej oczach nie było już nic znajomego. Nie wiem, odpowiedziała cicho. Nie wiesz. Powtórzyłem, śmiejąc się gorzko. Zdradzasz mnie i nawet nie potrafisz powiedzieć dlaczego. Zacisnęła usta, ale nie spuściła wzroku. Po prostu wszystko zaczęło się zmieniać. Co się zmieniać? W moim głosie zabrzmiała gorycz. Ja. Nasze życie. Westchnęła, jakby była zmęczona tą rozmową. Ja się zmieniłam, powiedziała w końcu. I ty pewnie też. Co za bzdury. To nie jest odpowiedź, rzuciłem zimno. Jeśli coś ci we mnie nie pasowało, mogłaś powiedzieć. Mogłaś próbować to naprawić. Ale ty wybrałaś inną drogę. Nie zaprzeczyła. Nie miała już nawet siły na wymówki.
Chciałem ją zranić tak, jak ona zraniła mnie. Chciałem powiedzieć coś, co wstrząśnie nią tak mocno, jak mną wstrząsnęła ta zdrada. Ale nie zrobiłem tego. Bo w tamtej chwili zrozumiałem coś cholernie ważnego. Katarzyna już dawno przestała być moją żoną. Ciało może wracać do tego samego domu, ale dusza już dawno mogła być gdzie indziej. I jej dusza była. Nie przy mnie. Nie z nami. Czy to koniec? Zapytałem w końcu, a mój głos zabrzmiał obco, jakby należał do kogoś innego. Ona spuściła wzrok. I wtedy zobaczyłem coś, czego wcześniej nie dostrzegłem, ona nie była smutna. Nie płakała. Nie walczyła. Nie prosiła mnie o wybaczenie. Bo ona już podjęła decyzję dawno temu. Tylko czekała, aż ja się dowiem. Tylko czekała, aż w końcu to powiem ja. Nie chciałem jej dawać tej satysfakcji, ale nie miałem innego wyjścia. Wziąłem głęboki oddech i wypowiedziałem słowa, które zamknęły wszystko. Więc to koniec. Nie zaprzeczyła. Tylko kiwnęła głową. I wtedy moja miłość do niej umarła. Nie wiem, ile czasu tak siedzieliśmy. Może minutę, może godzinę. Straciłem poczucie czasu, jakbym znajdował się w zawieszeniu między przeszłością a przyszłością, ale już nie miałem teraźniejszości. To było jak śmierć. Śmierć wszystkiego, w co wierzyłem. Katarzyna wciąż siedziała naprzeciwko mnie, ze splecionymi dłońmi, jakby czekała, aż coś powiem, aż zrobię jakiś ruch. Ale co miałem zrobić? Wstać i udawać, że nic się nie stało. W końcu to ona przerwała ciszę. Nie chciałam, żeby tak to wyszło, powiedziała cicho. Zaśmiałem się. Gorzko. A jak miało wyjść, Katarzyno? Miałem się nigdy nie dowiedzieć. A może miałem uwierzyć w bajkę, że to tylko pomyłka. Nie odpowiedziała. Podniosłem się z fotela i podszedłem do okna. Musiałem na coś patrzeć, bo jeśli nadal wpatrywałbym się w jej twarz, chyba bym nie wytrzymał. Jak długo to trwa? Zapytałem. Nie chciałem znać odpowiedzi, ale musiałem ją usłyszeć. Nie wiem, wyszeptała. Kłamiesz. Naprawdę nie wiem, podniosła głos. Może kilka miesięcy. Kilka miesięcy. Więc tak długo spałem obok kobiety, która miała już inną osobę w swoim sercu. Zacisnąłem dłonie w pięści, ale nie powiedziałem nic przez chwilę. Musiałem to przetrawić. Czy to tylko on? Zapytałem, odwracając się do niej. Znów ta pauza. To wystarczyło za odpowiedź. Poczułem, jak coś we mnie pęka. Więc to nie był błąd, powiedziałem, bardziej do siebie niż do niej. To nie była chwila słabości. To była świadoma decyzja. Nie zaprzeczyła. To mnie dobiło bardziej niż wszystko inne.
Czy ty w ogóle mnie jeszcze kochasz? Zapytałem, choć już znałem odpowiedź. Znowu cisza. To był koniec. Nie, to nie był koniec teraz. Koniec nastąpił już dawno temu. To ja byłem idiotą, który tego nie zauważył. Podszedłem do stołu i sięgnąłem po obrączkę. Obracałem ją w palcach przez chwilę, czując jej ciężar. Kiedyś była symbolem czegoś pięknego. Teraz wydawała się jedynie kawałkiem metalu, który nie miał już żadnej wartości. Zdjąłem ją i położyłem na stole. Nie będę robił scen, powiedziałem chłodno. Ale nie będę też udawał, że mogę ci wybaczyć. Katarzyna spojrzała na mnie i zobaczyłem w jej oczach ulgę. Oczekiwała dramatu, krzyków, łez. Może nawet błagań. Ale ja jej tego nie dałem. Co teraz? Zapytała cicho. Teraz. Powtórzyłem. Teraz wychodzę. Nie odpowiedziała. Nie próbowała mnie zatrzymać. A ja już wiedziałem, że ta rozmowa była naszym ostatnim wspólnym momentem w tym życiu. Wyszedłem, nie oglądając się za siebie. Kiedy zamknąłem za sobą drzwi, poczułem coś dziwnego. To nie był smutek. To nie była ulga. To była pustka. Świat wokół mnie istniał tak samo jak wcześniej, uliczne latarnie wciąż rzucały blade światło na chodniki, samochody przejeżdżały, ludzie spieszyli się do domów. Ale dla mnie wszystko było inne. Byłem kimś innym. Nie miałem pojęcia, dokąd idę. Nie miałem w głowie żadnego planu. Ale wiedziałem jedno, nie wrócę już do tamtego mieszkania. Zatrzymałem się dopiero na pustym placu, gdzieś między blokami, i usiadłem na ławce. Czułem, jak chłód powietrza przenika mnie na wskroś, ale nie miałem ochoty wracać do ciepła. Bo to ciepło było fałszywe. Było jej. I nie chciałem już mieć z nim nic wspólnego. Przez kolejne dni funkcjonowałem jak automat. Nie mogłem jeść. Nie mogłem spać. Ludzie wokół mnie mówili, ruszali się, żyli. A ja byłem jak duch we własnym ciele. Nie odzywałem się do Katarzyny. Ona też nie próbowała się ze mną skontaktować. I to bolało. Bo to oznaczało jedno, że nie byłem jej już do niczego potrzebny. Minęły tygodnie, zanim zrozumiałem coś, co powinienem wiedzieć od początku. Że ja też jej nie potrzebuję. Że nie mogę pozwolić, by jedno zdradzieckie serce zniszczyło moje życie. Że jeśli ktoś, kogo kochasz, wybiera inną drogę, nie powinieneś próbować go zatrzymać. Powinieneś puścić go wolno i iść swoją własną ścieżką. I tak właśnie zrobiłem. Sprzedałem mieszkanie. Zmieniłem numer telefonu. Wyszedłem z jej życia tak, jak ona wyszła z mojego. Nie myślę już o niej codziennie. Nie analizuję tego, co mogłem zrobić inaczej. Po prostu żyję. Bez niej. I wiesz co? Nigdy nie czułem się bardziej wolny.